Dziś zaproszę Was na filmik, byda piekł chleb. Zaproszę. Dwie łyżeczki cukru sam mōm, trzydzieści gram drożdży, biera i to sam wgniatuja. Ôzdrobnić je, te drożdże, i ôstawić na boku na chwila. Tak to wyglōndo, zaczyno sie to ôspuszczać, fajnie drożdże. Tak to ma wyglōndać. Teroz dowōmy mąka pszenno, siedemset gram sam mōm, jedna łyżka soli, pół litra ciepłej wody, niy wrzącej, ciepłej i dwie łyżki oliwy. Może być olej, teroz wciepuja drożdże z tym cukrym i fajnie to wyrobić wszystko. Jo już moje ciasto wyrobione mōm, biera je przykrywōm na pół godziny do ciepłego miejsca. Chleb już mi fajnie wyros. Sam mōm naczynie żaroodporne, żech je wysmarowoł masłym. Teroz wciepuja haferfloki. I przekłodōm. Posypać se mąkōm jeszcze po wierchu, jak chcecie, i do piekarnika na czterdzieści do czterdziestu pięciu minut. dziesięć minut dwieście dwadzieścia, a potem trzydzieści minut dwieście stopni. Życzę wam smacznego, jak będziecie kosztować. Zapraszam do polubienia moich filmików. Szczy, nie zróbcie mi spam. Pozdrowiam was i do następnego. Cześć!